Miło tak pospacerować po Wołominie, nie?
No.
Okoliczności przyrody, uch, uch, uch. Zobacz.
Wow, jaki piękny!
Mówisz o?
O tym samochodzie.
A, myślałem, że o mnie.
<laughs> Ej, fajny!
Nie, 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 no ja, ja przechodziłem akurat. To jest to, stoi tutaj.
No chyba bardziej mi się podoba niż tamten.
I ty sobie na niego popatrz, ja zawołam zaraz właściciela tego samochodu.
No, ładny, ładny. Jakiś taki niebieski, ale trochę
Dzień dobry.
Dzień dobry.
metalik, fajny.
Czy możemy się dowiedzieć słów kilka?
Proszę bardzo.
Cześć, Adam jestem.
Witam, Łukasz jestem.
Czołem, witaj Łukaszu. To jest Ania, która kupuje samochód u mnie w programie.
Aha.
Hej!
Witam, dzień dobry.
Hej, Ania, jestem, miło mi.
Łukasz.
Łukaszu, ty sprzedajesz samochody, tak? I kupujesz i sprzedajesz.
Tak, tak.
I między innymi trafiliśmy u ciebie taki samochód.
Kupuję, sprzedaję.
To jest Citroen C dwa. Powiedz y, o tym samochodzie kilka słów.
Co, co mogę powiedzieć takiego?
Skąd pochodzi, który rok, jaki przebieg.
Przy, przyjechało z Niemiec, dwa tysiące trzeci rok, auto bezwypadkowe.
Mhm.
Jakieś znaki malowania ma oczywiście. W tym aucie, w tym roku to wiadomo, to już jest rzecz normalna, to nie ma co się spodziewać jakichś tam cudów.
Mhm.
Auto po pierwszym właścicielu od dwa tysiące czwartego, bo rok, rok zdarza się, naprawdę zdarza się.
Naprawdę, i takie coś się zdarza, bo ja tych historii to już słyszę tyle, że... Uh.
Rok czasu było jako auto demonstracyjne, później było kupione w dwa tysiące czwartym, cena jest sześć i pół z opłatami, już taka ostateczna.
Sześć i pół ostateczne, to będzie się trzeba czegoś doszukać.
Tak.
No właśnie.
<laughs> My, my jesteśmy mistrzami
<laughs>
Kolor, kolor bardzo ładny.
negocjacji, także wybacz nam.
A tutaj...
No właśnie, kolor bardzo ładny to jest.
Kolor nietuzinkowy taki jest i fajna wersja, bogata wersja jest.
No kolor mi się bardzo podoba. Jako kobieta to oczywiście zwracam na to uwagę, no i...
To jest, to jest numer, to jest numer jeden.
Chodźcie, obejdziemy sobie go dookoła, popatrzymy rzeczywiście, czy jakieś rzeczy, które by mu doskwierały.
Jedyny man-, mankament to jest uszkodzenie tutaj tylne,
No, aha, tu jest
A, no faktycznie, no ale...
więc trochę go tam szpeci, ale
puknięte. Tak, lampa rozszczelniona i tutaj jakiś słupek pewnie, nie? Parkingowy tu wciśnięty, tak.
typowe parkingowe, tak.
Mhm.
Szkoda parkingowa. Niestety czujników cofania nie ma, opony
Opony.
Ja sobie przejdę jeszcze.
bardzo ładne, komplet opon lato, zima jest, na felgach, na felgach stalowych.
Tak. Jest, a widzisz.
Zima bardzo ładna, no choć felgi nie są jakieś rewelacyjne, ale do odświeżenia.
Też widać wielkomiejską eksploatację.
Tak.
Zobacz, ile tu jest takich różnych gniotków, ale to z jednej strony widzisz, ja przy starszych samochodach zawsze mówię, że one z jednej strony są i je widać, z drugiej strony
Tutaj jak, no, faktycznie.
Tak.
świadczą o tym, że nie jest auto świeżo, nie wiem, całe lakierowane,
Że nie jest świeże, tak. Dokładnie.
Mhm.
yy, nie poskładane z czterech innych, prawda?
Bagażnik, że tak powiem, się fajnie otwiera, bo troszkę tak inaczej.
O Jezus.
Ujo, ale nie przejmuj się aż
Dwuczęściowo. <laughs>
Ale
tak, no.
Tu, tu jest siedzisko <laughs> na
dziwne.
No.
ryby.
<laughs> Oj, tak.
I naprawdę można na nim usiąść, sto pięćdziesiąt kilo
Można na nim usiąść.
Mhm. No bagażnik malutki, mniejszy niż, mniejszy niż tamten.
wytrzymuje. Tak. Dobrze mówię? Nie, sto kilo. Tak.
Tutaj mamy jakiś, mniej więcej jakiś schowek na jakieś drobne klucze, narzędzia, bo
Te,
Mhm, mhm.
nie, tak, bo niestety w
które się zawsze przewozi.
Okej.
bagażniku nie ma na to miejsca nigdzie.
Aha, okej.
I teraz tak, moja droga, żeby cię wtajemniczyć jeszcze mocniej.
Mhm.
Albo wozisz bagaż, albo wozisz pasażerów, prawda?
No tak.
Dokładnie.
Jeżeli chcesz, możesz te fotele zupełnie złożyć, powiększyć sobie przestrzeń bagażową.
No właśnie.
Jak chcesz, możesz zmniejszyć im przestrzeń na nogi, mieć większy bagażnik, albo odwrotnie. Jak jedziesz cztery osoby,
No właśnie widzę, no. Okej.
ale tylko cztery osoby, a nie pięć też.
Tylko tutaj homologacja.
Bez ściemy, nie? Nie ma tego środkowego miejsca takiego.
Mhm, tak, no nie ma na to miejsca. Okej, okej.
Stan wnętrza jest bardzo ładny, co? Takie bardziej zadbane auto. Tam było więcej plam, prawda?
Mhm, no tak.
I więcej takiego.
To prawda, no zadbane auto.
Aha.
Auto ma fajne wyposażenie, klimatyzacja, manualna oczywiście, radio C D plus zmieniarka, to jest tak zwana kompaktowa, elektryczne lusterka, dwie strony, elektryczne szyby, no i to wszystko, co możemy tutaj mieć.
Dobra.
Oczywiście auto posiada książkę serwisową, całą dokumentację, historię jego, która była prowadzona.
Mhm.
No to sobie chętnie
Okej.
No.
popatrzymy. Elektryczne lusterka, elektryczne
Tak, no.
Elektryczne lusterka, tak, tak.
szyby, tak.
To jest faktycznie dużo lepsze.
No i te ciekłokrystaliczne wyświetlacze. Zobacz przed nosem, jaką masz deskę rozdzielczą, utajnioną.
Mhm.
Mhm.
Nie ma tutaj ani jednego normalnego, prawda, okrągłego zegara.
A no faktycznie.
Nie ma.
Taki obrotomierz, który pojawia się i znika i, i ciekłokrystaliczny ekran.
Faktycznie.
No Citroen zawsze miał inne tutaj te kokpity niż wszystkie inne samochody.
Podręczny schowek.
Nie słuchacie mnie? No dobra, trudno, no.
Słucham.
Yy, słuchamy. <laughs> Nie no, fajnie, no mi się ten samochód podoba.
Ten Citroen C dwa pochodzi z dwa tysiące trzeciego roku, a więc z pierwszego roku produkcji. Pod maską jest najsłabszy z dostępnych silników, benzyniak jeden jeden o mocy sześćdziesięciu jeden koni. By zobaczyć setkę na liczniku, trzeba dusić gaz przez ponad czternaście sekund. C dwa od Clio jest autem o rozmiar mniejszym, to widać gołym okiem, szczególnie w bagażniku. Ten w cytrynie jest o prawie sto litrów mniejszy. Jadąc na większe zakupy trzeba położyć oparcia foteli. Pomarańczowa tapicerka z pewnością bardziej podoba się kobietom niż szarobure welury. Pytanie, co wybierze Ania? Większą przestrzeń i moc, czy bardziej nowoczesny design?